Zakrzepica potrafi być bardzo groźna. Jeśli dotyczy dużych żył, żył biodrowych, żył udowych, głębokich naczyń, może spowodować nawet zator płucny, czyli urwanie się skrzepliny z tych żył, popłynięcie jej z prądem krwi do płuc i w konsekwencji pacjent może się po prostu udusić. Natomiast zakrzepica, która jest ograniczona do mniejszych żył, żył powierzchownych, żył podudzia, potrafi być zupełnie, może nie zupełnie, ale potrafi być mało groźna. Zwykle wtedy ogranicza się jedynie do bólu, do miejscowego stanu zapalnego. Natomiast ryzyko, że taki, taki, taka skrzeplina mm, przedostanie się gdzieś wyżej do, do większych żył, jest praktycznie równe zeru. W praktyce ostrego dyżuru często zdarzają się pacjenci z zaawansowaną, wysoką zakrzepicą żył głębokich. Tacy pacjenci wymagają hospitalizacji yy, i podawania leków, najczęściej heparyny, często także heparyny niefrakcjonowanej, czyli taką, którą podajemy dożylnie we wlewie ciągłym. Wymagają odpowiedniego nawodnienia i tak jak powiedziałem, przede wszystkim obserwacji i leczenia szpitalnego, ponieważ u takich pacjentów ryzyko, że taki, taka skrzeplina się urwie, popłynie gdzieś dalej, czy właśnie do serca i płuc, jest bardzo duże. W szpitalu taki pacjent ma szansę przetrwania z zakrzepicą żył głębokich, przede wszystkim dlatego, że, że funkcjonują tam oddziały kardiologiczne, kardiologii inwazyjnej, które są w stanie takiego pacjenta nawet z zatorowości płucnej wyratować. W warunkach domowych taki pacjent z ciężką zakrzepicą mógłby praktycznie nie, nie doczekać się ratunku, ponieważ skrzeplina płynąca do płuc to stan bardzo, bardzo groźny, natychmiastowego zagrożenia życia. I rzeczywiście w praktyce swojej zawodowej zdarzało mi się trafiać na takich pacjentów z wysoką zakrzepicą. Rzeczywiście wymagali oni szpitalnego leczenia. Nie jest to może jakiś duży odsetek pacjentów. Większość pacjentów trafiających z zakrzepicą do szpitala, rzeczywiście ta zakrzepica dotyczy mniejszych naczyń, dotyczy żył powierzchownych czy żył poniżej kolana. Wtedy zdarzało się nawet, że takiego pacjenta można bezpiecznie puścić do domu, zalecając mu heparynę, czy tylko i wyłącznie pończochy uciskowe i kontrolę u flebologa. Natomiast są przypadki rzadsze, poważniejsze, kiedy pacjent faktycznie wymaga hospitalizacji.